Początki chrystianizacji. Jak to się zaczęło? Zmiana nie przyszła nagle. Nie spadła z nieba jak grom od Peruna. Nadchodziła powoli, cicho, aż w końcu przetoczyła się przez ziemię Słowian niczym fala, której nie sposób było zatrzymać. To była nowa wiara, nowy porządek, nowe imię Boga, który miał zastąpić wszystkich dawnych. W dziewiątym wieku dwaj bracia z Bizancjum, Cyryl i Metody, wyruszyli z misją. Mieli przynieść chrześcijaństwo na ziemię Wielkich Moraw, ale nie przyszli z ogniem i mieczem. Przyszli z alfabetem. Stworzyli pismo, głagolicę, by przetłumaczyć Biblię na język zrozumiały dla Słowian. To była pierwsza próba pogodzenia dwóch światów, nowej wiary i starego ducha. Ale to nie wystarczyło. Wkrótce chrześcijaństwo zaczęło rozprzestrzeniać się szybciej, bardziej zdecydowanie, z coraz większym wpływem cesarzy i królów. Władcy zrozumieli, że nowa religia to nie tylko modlitwa, to narzędzie władzy. I tak zaczęła się nowa era. W osiemset siedemdziesiątym roku ochrzcili się Czesi, w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Polska za sprawą Mieszka Pierwszego, w roku dziewięćset osiemdziesiątym ósmym Ruś dzięki Włodzimierzowi Wielkiemu. Ale czy naprawdę było to przyjęcie wiary? Czy raczej przyjęcie warunków, które miały wzmocnić władzę książąt i zjednoczyć rozbite ludy pod jednym krzyżem? Mieszko Pierwszy, przyjmując chrzest, nie tylko ochrzcił samego siebie. Rozpoczął akcję niszczenia dawnej wiary. Burzono święte gaje, palono posągi bogów, tępiono rytuały, a tych, którzy nie chcieli porzucić starych tradycji, nazywano poganami, heretykami lub po prostu wrogami nowego porządku. Podobnie było na Rusi. Włodzimierz Wielki, gdy przyjął chrzest, rozkazał wrzucić posągi dawnych bogów do rzeki. Perun, dawny pan burzy, został zhańbiony i zatopiony. Dla wielu ludzi był to znak. Świat, który znali, właśnie się kończył. Nowa wiara niosła obietnicę zbawienia, ale też bat dla tych, którzy nie chcieli się podporządkować. To nie była tylko zmiana religii. To była zmiana tożsamości.